Zniknięcie Siergieja Szojgu. Rzecznik Kremla zabrał głos. Zniknięcie Siergieja Szojgu. Pieskow ma teraz dużo na głowie. Minister obrony Rosji ma teraz dużo na głowie w związku z Ukrainą. To nie jest właściwy czas na aktywność medialną. Tak rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow skomentował nieobecność w przestrzeni publicznej Siergieja Szojgu. Szef rosyjskiego M O N nie był widziany od jedenastego marca. Kreml utrzymuje, że minister Siergiej Szojgu na bieżąco informuje prezydenta Władimira Putina i Radę Bezpieczeństwa Rosji na temat operacji w Ukrainie, pisze agencja Interfax, cytowana przez Reutersa. Minister obrony Rosji ma teraz dużo na głowie w związku z Ukrainą. To nie jest właściwy czas na aktywność medialną, skomentował rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow. Na dowód tego kremlowski kanał R I A Kremlin Pol opublikował nagranie z wideokonferencji, gdzie na ekranie widać Szojgu. Trudno jednak potwierdzić, kiedy nagranie zostało wykonane i czy nie zostało spreparowane. Wcześniej niezależne rosyjskie media opisywały sytuację, gdy osiemnastego marca w telewizji pokazano ministra obrony podczas wręczania odznaczeń państwowych. Wideo to jednak, jak wskazano, było stare, pochodziło z jedenastego marca. Wojna w Ukrainie. Zniknięcie Siergieja Szojgu. Siergiej Szojgu ostatni raz widziany był publicznie jedenastego marca, mimo że na początku trwającej od dwudziestego czwartego lutego inwazji Rosji na Ukrainę zabierał głos i brał udział w konferencjach prasowych. Sekretarz Ukraińskiej Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony R B N O, Oleksij Daniłow ocenia, że zniknięcie z przestrzeni publicznej w Rosji ważnych postaci ze struktur siłowych, w tym ministra obrony Siergieja Szojgu, świadczy o tym, że trwa tam szukanie winnych niepowodzeń na Ukrainie. Wcześniej na zniknięcie z przestrzeni publicznej ministra Szojgu, a także szefa sztabu generalnego generała Walerija Gierasimowa i innych graczy wagi ciężkiej w strukturach siłowych Rosji, uwagę zwrócił doradca prezydenta Ukrainy Michajło Podolak. Wojna w Ukrainie. Ciekawa cisza, ciekawy informacyjny niuans. Już od prawie dwóch tygodni w telewizji federalnej Rosji i na publicznych protokolarnych wydarzeniach nie ma dwóch kluczowych postaci bloku siłowego Rosji, ministra Szojgu i szefa sztabu Gierasimowa, napisał Podolak w Telegramie. Zniknęli. Nie ma też systemowych i istotnych protokolarnych oświadczeń innych przedstawicieli wagi ciężkiej, łącznie z szefami służb specjalnych Patruszewem, Bortnikowem, Naryszkinem. Też zniknęli z obowiązkowych protokołów. Bardziej niż zazwyczaj milczą ekonomiści, premier Miszustin, szefowa Banku Centralnego Nabiullina, minister rozwoju gospodarczego Reszetnikow. Wszyscy całkowicie zniknęli nawet z publicznej protokolarnej przestrzeni, podkreślił. Jak dodał, pozostał tylko szef M S Z Siergiej Ławrow, rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow i klasyczni rosyjscy propagandyści. Ciekawa cisza, podsumował.